Państwu chciałbym Państwu wstępnie przybliżyć, o czym tutaj rozmawialiśmy w tym czasie od naszego tam wcześniejszego spotkania, czy też przed ogłoszeniem postępowania przetargowego, a nawet w ostatnich też dniach. Widzą Państwo tutaj rzut osiedla, części osiedla z uwzględnionym budynkiem, który jest przeznaczony do rozbiórki i odbudowy na nowo jako zupełnie nowy obiekt. No oraz blok i oczywiście drogę dojazdową do działki, na której istniejący obiekt się znajduje. Szanowni Państwo, my poddaliśmy naprawdę głębokiej analizie ten teren i sprawdzaliśmy szereg różnych możliwości, czy da się do tej działki dojechać w jakiś sposób.
Pod drzwiami.
Byliśmy w terenie od góry, od strony ulicy, teraz nie pamiętam nazwy,
Jak chcesz zrobić coś to?
nie Jakubowskiego, tylko Państwo znacie na pewno. Od Czum, o właśnie, od ulicy Czumy.
No.
Tam jest taki pas zieleni i tak naprawdę technicznie dałoby się tam jakąś drogę przeprowadzić, ale tutaj wchodzimy też w inne problemy związane z dodatkowymi kosztami i z tym, że ta droga, która tam po części jest, też przebiega między blokami i to byłoby też dużym uciążliwością dla tych mieszkańców, którzy tam akurat mieszkają, prawda? Więc to rozwiązanie skreśliliśmy bardzo szybko. Kolejną możliwością dojazdu to była dojazd z tej strony, ze strony południowej. I tutaj też parę takich alternatyw. Można by spróbować między boiskami zrobić przejazd, ale to też byłoby niebezpieczne i bardzo,
No, może też tak. No.
pewnie dla Państwa też nieakceptowalne.
A dlaczego?
Innym rozwiązaniem, które też byłoby możliwe, ja mówię cały czas o takich technicznych możliwościach, a nie, które, że tak powiem, wzięliśmy na pulpit i przeanalizowaliśmy.
No.
Możliwość przejazdu tutaj tą ścieżką i kontynuacją wzdłuż tutaj, istniejącym śladem. Jest tu wąsko, są skarpy, też byłoby to praktycznie niemożliwe.
Jest możliwe, czemu nie?
Rozmawialiśmy, pani burmistrz, poprzedni pan burmistrz też rozmawiał z właścicielem terenu, gdzie się znajdujemy, czyli tego parkingu tutaj. No nie udało się nam dojść do porozumienia, żeby można było tędy przejechać, bo to byłby pewnie najłatwiejszy do realizacji i najbardziej wygodny dla wszystkich dojazd. Ale niestety to się nie udało. No nie jesteśmy właścicielem, więc nie możemy też nikogo zmuszać do przekazywania swojej własności, bo to jest prawo po prostu.
I jeszcze jedna alternatywa, wykonanie drogi technicznej dojazdowej po terenie zielonym, która wiązałaby się niestety z wycinką drzew, które tam zostały nasadzone kompensacyjnie, z ingerencją w ten teren zielony, w teren spokojny, który no tutaj pewnie też jest przez Państwa wykorzystywany. No i nie zapominajmy, że mamy plac zabaw, gdzie tak naprawdę byłby też obkrążony praktycznie przez taką drogę dojazdową. No stąd te wszystkie opcje, no niestety, no nie są do wykorzystania, no z tych względów, o których mówiłem. Więc najbardziej zasadną wydaje się pierwsza opcja, która była zastosowana w projekcie, czyli dojazd drogą gminną wzdłuż bloku numer 6 do działki, która tutaj jest. I ten dojazd w tej chwili też bierzemy pod uwagę jako tak naprawdę jedyny. No pytanie jest teraz, co możemy zrobić, żeby minimalizować skutki negatywne dla państwa, dla osób, które tu się mogą znajdować, które tu żyją i które korzystają z tego terenu. No a też zwróćcie Państwo uwagę, że no musimy do tego terenu dostać. Jest to kawał działki, którą chcemy zagospodarować. Ten obiekt wcześniej czy później i tak trzeba rozebrać. Czy to będzie w tym roku, czy za 5 lat. No i tak trzeba podejść do rozbiórki, rozebrać i wywieźć ten materiał. Wobec czego my też nie mamy wyjścia i musimy, jak powiem, zająć się tym terenem. A że mamy w tej chwili dofinansowanie w wielkości 8 milionów, no to powinniśmy z tego siłą rzeczy skorzystać. Mamy projekt, wiem, że przynajmniej większość z Państwa no, oczekuje pewnych funkcji, które tutaj zostały zaprojektowane. Chciałbym Państwu przekazać pierwszą jakby opcję, która już tutaj rodziła się teraz przy udziale wykonawcy. Jak, że tak powiem, poradzić sobie z tym terenem. Czy nie, nie to jest. Jeszcze nie to. Tak. Tak, pierwszym wariantem tutaj, który tutaj wykonawca chciał wziąć taki ciężar na siebie, to jest, aha, może jeszcze inaczej, jeszcze słowo takiego wstępu. Zdefiniowaliśmy tutaj największy problem, przynajmniej naszym zdaniem, Państwo wyprowadzić się z błędu, jeśli <clears throat> myślę, że wyprowadzić z tego błędu, ale problem samochodów, które parkują tutaj wzdłuż bloku przy chodniku. No, te samochody parkujące tutaj tak naprawdę zastawiają część drogi wjazdowej. To jest element taki, który Pewnie dla Państwa jest potrzebne takie miejsce, żeby te samochody zaparkować. Doszliśmy do tego, żeby znaleźć miejsce na te samochody, żeby maksymalnie też udrążnić tutaj tą drogę dojazdową. I wykonawca deklarował zabezpieczenie na terenie budowy tutaj plac, żeby te miejsca samochodowe, te samochody mogły zostać pozostawione. Natomiast no, jest to duża uciążliwość, bo są strefy niebezpieczne, tutaj są maszyny budowlane i szczerze mówiąc nie chcielibyśmy realizować budowy w taki sposób, bo tutaj mowa o bezpieczeństwie i osób pracujących na budowie, i kierujących, i tych, którzy potrzebują do tego samochodu się dostać. No to są aspekty związane przede wszystkim z bezpieczeństwem. Więc jeśli można ten drugi właśnie. O. Więc szanowni Państwo, nie tak, że chcemy coś po prostu brać, żeby nic nie dawać. Chcemy Państwu tutaj, można zmniejszyć, zabezpieczyć miejsca parkingowe w tym terenie zielonym, który tutaj się znajduje. Wykonać tutaj tymczasowy wjazd, tymczasowe utwardzenie terenu i zapewnić Państwu miejsce do parkowania. Co zyskujemy przede wszystkim? Państwo możecie bez problemu sobie wjechać na ten teren, zostawić samochody na chwilę, na noc, na weekend. Chcemy ten teren zostawić tylko dla Państwa, oznakować, że to jest tylko dla mieszkańców bloku numer 6, żeby to było tylko i wyłącznie dla Was. Co zyskujemy również? Zyskujemy tutaj pełen przejazd, a to jest newralgiczny element, żeby po pierwsze, nawet gdy nas tutaj nie ma na budowie, to Państwo macie już z tym problem, bo nieraz widziałem, że niektóre osoby manewrują, bo nie mogą się po prostu wyrobić, bo parkują sobie parku, bo jest ciasno. W tym momencie, jeżeli tutaj te samochody nie będą parkowały, tylko damy miejsce w tym miejscu, na tym placu, no to ten problem nam znika, a to myślę, że też jest bardzo ważne dla Was.
Może ja przerwę.